Witam serdecznie, witam cieplutko, moi drodzy. Marianow Podstawkowicz, kłaniam się nisko. Dzisiaj Blice, Mistrzostwa Świata. Pewnie zastanawiacie się, czy Magnus przyjdzie w dżinsach, czy w sukience. Nie wiem, mnie jakoś to nie kręci. Trochę bawi, ale nawet TVP o tym mówiło. No to, kurczę, jest niesamowite, nie? Gość tworzy wokół siebie taką aurę, że hej. <clears throat> No dobra, moi drodzy, z tego miejsca ostatni filmik w tym roku. Chciałbym wam życzyć, no, wytrwałości w tych waszych postanowieniach potężnych, noworocznych, żebyście chociaż przez tydzień na tą siłkę pochodzili, żebyście chociaż przez tydzień tej gorzały nie tykali. Naprawdę, trzymam kciuki mocno, samych sukcesów na deskach, tych do prasowania i tych oczywiście szachowych, a ja wprowadzę was w klimat Blitza. Piękny Blitz, partia, moi drodzy, która przeszła do historii, była omówiona na wielu kanałach, na moim też, ale warto odgrzewać takie kotlety, gdyż na tych smacznych wciąż, moim zdaniem, kotletach chowa się młode społeczeństwo szachowe. Ci kozacy, którzy dzisiaj grają w Blitzu, w tych mistrzostwach, oni też się wychowali na klasyce. Więc siadajcie wygodnie, kawka, herbatka i przygotujcie się na szachowe grzmoty, gdyż przed wami, moi drodzy, Michaił Tal we własnej osobie kontra Tigran Petrosjan. Tal, czarodziej z Rygi bazujący na dynamice i niepoprawnych poświęceniach kontra Tigran Petrosjan, solidny gracz, który lubi grę pozycyjną, jest bardzo dobry w obronie i wie, jak wyciągać remisy. A gra tutaj na remis z Talem. No dobra, moi drodzy, jedziemy. E4 ze strony Tala, mamy Francuza, wariant Tarasza, sam lubię. Skoczki do gry, konie śmiesznie ustawia tak nisko. Nie chciał tu, bo to, a tu nie chciał, bo blokuje pionka z C. A C5 trzeba uderzyć we Francuzie <clears throat> i koniec, kropka. Goniec D3, trzymamy napięcie, zobaczcie, nie ma co za szybko tego napięcia zrzucać. Jakby na przykład czarne nie wytrzymały i zbiły, no to mielibyśmy tylko poprawienie figury jednej, kolejnej i na przykład po koń D5 jeszcze przestrzeń. Tempa, tempa. Więc C5. Na C5 reagujemy ED. Można zbić pionkiem, można skoczkiem. Tu poszło skoczkiem, żeby poprawić figury. No i roszada. I zwróćcie uwagę na to, że po CD koń B3, pionek jest do odbicia, ale Tal ma taki pomysł, żeby tego piona odbić figurą. Kolejną. Wchodząc hetmanem do gry przy okazji. Ale najpierw trzeba gdzieś odejść gońcem. I po koń C5 odszedł gońcem z szachem. Poprawił go na drugie tempo, co się silnikowi nie podoba, chociaż kto by słuchał silnika. Partia Blitz, Michaił Tal kontra Tigran Petrosjan. Moi drodzy, emocje niesamowite. To były tuzy wówczas szachowe. Niesamowite. Tak jak dzisiaj Janek chociażby i Duda. <clears throat> Dobra. Można było też taką sztuczkę zastosować, że zbić i sobie wziąć tego pionka. Na motywie tutaj uderzenia z odsłony bazując. Natomiast Tal wybrał szaszka ponownego, on wymienił gońca za gońca i słusznie. I teraz odbił sobie to hetmanem. Tak jak chciał, tak planował, tak ma. Hetman A4. Bardzo dobry, logiczny ruch. Tigran Petrosjan chce uprościć i ciężko tutaj nie przyjąć tej propozycji. No bo tak, w tej wersji można lub w wersji tej. O, bijąc tu. No ale to i tak hetmany się wymienią, tu goniec zbije i tam Pozycja jest wysuszona, coś w moim stylu, nie? Ale Tigranowi Petrosjanowi to jak? No, brakuje mi słów, słuchajcie. Mocny ten ferwek, kurczę. Przeziębiony jestem tak w ogóle. Uderzyło we mnie jak świadomość gracza, który pierwszy raz dostał szewczyka, że jest niedobrze. Pozycja sucha, czarne wyrównały, raczej Tal nie miałby tutaj żadnej przewagi, nawet psychologicznej. <clears throat> A to był jego duży atut. Więc na hetmana 4 czaszkujemy. No nie to. No nie to. No co, do bazy chcecie? No to już się przyznajecie do gorszej pozycji. Automatycznie. Nie? Tu jedynym ruchem, który zapewnia wam przewagę po tym rzekomym błędzie, jest C4. Wow! Niemożliwa wymiana hetmanów. Grozimy skoczkowi. Tylko że osłabiamy tego. A zobaczcie, ten jest broniony przez tego piona, który jak się odsunie, będzie leciała wieża. No co ten Tal tu wyczynia? O to chodzi, że bazujemy na dynamice. Jesteśmy zroszowani, rywal nie. Hetman będzie zaciągnięty tutaj. Z jakością do tyłu będziemy dalej dynamiczni, lepsi w rozwoju, niebezpieczni. O to tu chodzi. No najlepszym ruchem jest po prostu zbić. AB. Tu trzeba oddać jakość, wziąć tu. No i być może roszada długa. Tak, tylko tam wiadomo. Goniec F4, uderzenia na hecia, więc szybciutko tego hetmana wycofał na A6 Petrosjan. Nie dziwię mu się. No i tutaj pewnie byście zbili. Ja zresztą też hetmanem nie bardzo, bo przypięcie, więc pionkiem i na tego pionka, liczne presje. <clears throat> No pewnie tak, pewnie tak. Co tu trzeba było zagrać? Nie mam pojęcia. Dalej. Ale Tal armatę od razu na E. Co pozwala zroszować na długo. I teraz tak, jesteśmy bez jakości białymi. Czarny zroszowo. Jeżeli pozwolicie na to, żeby czarny się skonsolidował, czytaj, połączył wieżę, wchodząc gdzieś gońcem do gry i nie daj Boże dla Tala ustawił króla chociażby i na 8, to macie pozycję, patrząc na ich standardy, po prostu przegraną. Po prostu przegraną. Zatem zadaniem Michaiła jest teraz uprzykrzać życie czarnemu, stwarzać problemy, stwarzać presję, to czego ja nie umiem, ale uczmy się od najlepszych. Goniec F4, piękny ruch. Silnik nie lubi, ale piękny ruch. Odcinamy ucieczkę, szykujemy szaszka. To pozwala oczywiście na bęc, uderzenie, tempo, ale teraz mamy czek. No i król nie ucieka do rogu. Król musi ustawić się za wieżą. Tylko że no wieża chroni go, nie? Własną piersią. No i jak... <coughs> Przepraszam. Jak ten atak dalej kontynuować?
No, coś tu wisi. <clears throat> No hetmana można odejść, ale nie wiem, czy to nas urządza. No, wydaje się, że można by było dać szacha. Wieża zbić nie może, bo związana. Jak się zasłoni pionkiem, to zbijemy. I po zasłonie gońcem jeszcze odbijemy wieżę. Dobrze kombinujesz. Szach jest najlepszy. Szach jest najlepszy. Oczywiście król nie musi się zasłaniać. Król może sobie po prostu odejść na E. Okej, ale ja wtedy dam szacha. Okej, to król ucieknie ci tutaj. No okej, to ja dam szacha znowu. Zgoda. Bardzo dobrze. Król ucieknie pewnie. Gdzie ucieknie król? Na C6? No zobaczmy ten wariant w ogóle. Zobaczmy ten wariant, bo jest bardzo ciekawy. Jest bardzo ciekawy. Król C7. No i co? Zbitko, zbitko? Nie można tu zbić. Czy można? Można. Jeszcze można. To są ruchy kandydaty. Bardzo dobre. To jest ruch, którego nie należy grać, bo jest słabość jedynki. <clears throat> Rozumiecie. Więc C8 szach, bardzo fajny, intuicyjny, ale nic się nie dzieje, nie? Nic się nie dzieje, bo król ma ucieczkę przez D7. No właśnie. No to co teraz? <clears throat> No to pole trzeba zabrać jakby. No chciałbym skoczkiem, ale nie mogę, bo kurczę. Hetman mi wisi. Ale czy hetman jest tutaj potrzebny do matowania? Przecież tu jest matopery, stary. A, faktycznie, jakbym tam wjechał wieżą i nie byłoby, nawet jakby była, czekaj. Ty, to jest mat, faktoza. No dobra, spoko. Teraz oczywiście król ucieknie, więc nic się nie dzieje. Ale to jest też ciekawe, bo... <laughs> A, to jest bardzo ciekawe. Zobaczcie, to jest mega ciekawe. Dlaczego? <laughs> Bo w tym momencie zamiast grać król D7, czarne mogłyby się pomylić i mogłyby się zasłonić wieżą z automatu. I mając pozycję spoko, która się wybrania, mogłyby zagrać tak. I mogłyby dostać przepięknego mata. W ogóle z poświęceniem nie wiem czego, ale chyba chwili. Dobra, sorry, ja naprawdę jestem wczorajszy. Ale nie będę nagrywał tego jeszcze raz. Jadę tam. Jestem naturalnym twórcą. Jestem naturalem po prostu. <clears throat> No dobra, nieważne. Tak. Tym ruchem jest konie 5. Tragiczne posunięcie. Dosłownie tragiczne. Tak mówi silnik. Moim zdaniem działa. Moim zdaniem jest dobre. Bazuje właśnie na tej przewadze psychologicznej. No, Talu krążyły legendy. Jego poświęcenia No, na samą myśl niektórzy, kurczę, moczyli się w nocy. O co chodzi z tym ruchem? Dlaczego nie można wziąć? No nie można wziąć, bo teraz to pole jest zabrane przez skoczka. I to jest przepiękny mat opery, którego dałem kiedyś. <clears throat> Nie w operze. Nigdy nie byłem w operze w ogóle. Dlaczego? Ula mnie nie zabrała. Więc hetman nietykalny. No, podejrzewam, że skoczek też nie. No właśnie. Czyli co? Można skoczka tu postawić? Można. No a teraz już jest groźba, bo jak będziecie bierni, no to niestety. Bum. To jest błąd tylko i wyłącznie, jeżeli znajdziecie ten jeden, jedyny, najlepszy ruch, który wybrania poza. Ale to na koniec. Co zagrał w takim razie Tigran Petrosjan? Tigran Petrosjan pomylił się tutaj, grając B6. Błąd za błąd. Dlaczego się pomylił? No, hetman broni C8. Wieża niestraszna. Okej. Wisi hetman dalej. Niczym nie grozisz już. Niczym nie grozisz, stary. No nie grożę, ale... No właśnie, co byście tu zagrali? Kolejny, ostatni kulminacyjny moment, nie będę was już dalej męczył. Tym posunięciem jest, moi drodzy, hetman A4, check. Wow! B6 jest bardzo niedobre tylko i wyłącznie wtedy, kiedy znajdziecie hetman A4 szach. Z podwójnym uderzeniem. Hetman podwisa. Jest szach. Król nie ma legalnego posunięcia. Uła. Weźmiecie hetmana. Co przychodzi do głowy jako pierwsze? To nikt już nie patrzy na to pole. Więc tak naprawdę tutaj został zastosowany motyw odciągnięcia obrońcy. Atakując tego obrońcę. Wow! Ha. No, Tigran poddał po tym ruchu. Więc błędy, błędy, same błędy, kurczę. Goniec F4, błędy. No i co z tego, że błędy? Dynamika, jazda do przodu, bazowanie właśnie na psychologii. Niech się boją. No wiadomo, łatwo się mówi, jak się komentuje te partie z boku gdzieś tam po latach. Ale to jest partia naprawdę wow. Niesamowite. To teraz wróćmy. Co zatem należało? Wiecie, że tu absolutną przewagę ma czarny. Czarny ma właściwie wygraną partię po posunięciu. Możecie sobie jeszcze pomyśleć chwilę, co byście tu zagrali czarnymi.
Tym ruchem jest goniec C5. Mówię serio. Tym ruchem jest goniec C5. Zamykający linię. Atakujący hetmana. Przygotowujący roladę. Yeah. Tak można? Można. Co mówi silnik na tę pozycję? Mówi, słuchajcie, że jest minus 3. Przepraszam, minus 3,50. <laughs> No, trzeba odejść hetmanem. F4. Nie wiem. Gdzie jeszcze? E4. G4. No i w kolejnym ruchu pewnie, no tutaj jakbyśmy odeszli, to wiadomo, że skoczek leci. No załóżmy, że odchodzimy na E4. Niech będzie. No to F6. Nie roszadka. F6. Jeszcze są widły w ogóle, nie? Jakieś tam koń C4, jakieś tam poświęcenia można dalej mieszać, ale to już niczym nie grozisz właściwie. Nie masz argumentów. Pogoniec C5 rozwojowym, normalnym ruchu. Ale B6? O ja, dobra. Wszystkiego dobrego jeszcze raz. Mam nadzieję, że partia się podobała. Dajcie znać i co. Do usłyszenia w nowym roku. Pozdrawiam.